Drogi sprzedawco, czy wiesz może, który system ERP jest w topce praktycznie zaraz koło insertu? Oczywiście Comarch ERP Optima. Celowo nie mówię o tych mniejszych ERP-ach, XT i tak dalej. Nie będę się rozwijał, jeżeli chodzi o tematy księgowe, ale jest to kolejny system, który ma bardzo dużo integracji na rynku i można go bardzo mocno obudować, co przy sprzedaży internetowej ma mega duże znaczenie, no bo oczywiście korzystamy z innych systemów obok, jakiś Basinger, Apilo i te wszystkie inne systemy dodatkowe, no i chcemy to razem połączyć, no bo księgowość od nas wymaga tego. I musimy mieć na uwadze, że w sumie z Optimy korzysta bardzo wielu księgowych, więc to jest taki dodatkowy atut, jeżeli go tam wprowadzicie u siebie, a wiadomo, w handlu jest bardzo dużo dokumentów sprzedaży i cały czas nimi mielimy, to przy bardzo fajnej gospodarce magazynowej mamy też fajne połączenie z księgowymi i całym światem e-commerce'u, o który właśnie tutaj chodzi.